Hej, hej, witam na moim kanale. W końcu przychodzę do Was z recenzją palety I Need a Warm od Natashy Denony. Trochę jestem spóźniona, był urlop, potem zachorowałam, potem wyszło Hourglass, nie było czasu, ale dzisiaj już jestem. Omówimy sobie tą paletę bardzo, bardzo dokładnie. Będą oczywiście zbliżenia, będą szczegółowe swatche, porozmawiamy sobie o formulacji, ponieważ są tutaj dwie nowe formuły. Pokażę Wam też porównania do innych palet Nataszy oraz do Makeup by Mario, ponieważ takie miałam jedno zapytanie, a następnie pokażę Wam dwa tutoriale makijażowe oraz krótko podsumuję i powiem Wam, czy polecam tą paletę. Zapraszam. Zacznę może od tego, że paleta I Need a Warm powstała jako taka cieplejsza reedycja palety I Need a Nude. Natasza wprost mówi o tym, że była to w pewien sposób inspiracja. Ja się zastanawiam, czy teraz doczekamy się I Need a Cool. To by było dobre. Natomiast tak szczerze mówiąc nie sądzę, ponieważ dla Nataszy I Need a Nude jest chłodna. Ok. W każdym razie, jeżeli chodzi o I Need a Warm, jest to oczywiście paleta wykonana we Włoszech, jak wszystkie palety Natashy Denony, cruelty free, vegan, dwadzieścia cztery miesiące przydatności do użycia. Opakowanie jest dokładnie takie samo jak w palecie I Need a Nude, czyli jest troszeczkę mm, szersze niż standardowe, ponieważ ma podwójną tutaj okładkę. Natomiast z tyłu dalej mamy dziurki do wyjęcia cieni. Paleta jest całkowicie magnetyczna. Mamy też przepiękne lusterko, które ja mam jeszcze zalepione i raczej, raczej takie zostawię. Sama paleta jest oczywiście przepiękna. Marka opisuje tą paletę jako neutralno-ciepłą. Dla mnie osobiście jest ona po prostu ciepła. Paleta zawiera piętnaście cieni, w tym mamy dwie nowe formulacje: Slip Cream Matte oraz Metal Gloss. O nich sobie dokładniej powiemy, kiedy będę robić swatche i opowiadać o każdym cieniu z osobna. Oraz mamy jeden cień specjalny, Multichrom, czy tak naprawdę nazwany przez Nataszę Triochromem. Ten oto tutaj rzeczywiście shiftuje, jest piękny, ale czy jest tak bardzo wyjątkowy, o tym zaraz. Dla tych, którzy nie znają formuły Natashy Denony, od razu mogę powiedzieć, że jest to formuła niezwykle przyjazna w sumie każdemu użytkownikowi, czy tym bardziej początkującym, czy tym bardziej zaawansowanym. Jest bardzo przyjemna w współpracy, bardzo prosta. Nieważne, czy chcecie nakładać palcem, czy robicie to pędzlem, czy pędzlem droższym, czy tańszym, czy z włosia sztucznego, czy naturalnego. To jest tak naprawdę formuła, która pracuje ze wszystkim bardzo dobrze. Dobrze, przejdźmy więc do zbliżeń samej palety. Paleta zawiera sześć matów, dwa metaliki, jeden multichrom, dwa sparkling foil, to taka formuła, oraz jeden duochrom. Poza tym mamy właśnie te dwie nowe formulacje, jeden cień w formule Slip Cream Matte oraz dwa mocno foliowe metal glossy. Tutaj mocno foliowe to był cytat z, ze strony Natashy Denony. To, czy są to cienie foliowe, to już sobie zaraz porozmawiamy. Paleta zdecydowanie jest ciepła, tego jej nie da się odmówić, jest naprawdę cieplutka. Natomiast nie jest według mnie jakoś przesadnie ciepła. Pokażę ją Wam później obok, albo może teraz, pokażę ją Wam obok palety Bronze. I tutaj wydaje mi się, że ta różnica jest dosyć istotna. Bronze jest niezwykle ciepła. Ona jest dla mnie taka już W zasadzie ognista, mocno pomarańczowa. Wszystkie te brązy są tak naprawdę napakowane też tą pomarańczą. Natomiast w palecie I Need a Warm jest to takie delikatniejsze, bardziej morelowe. Podobnie kiedy pokażę Wam porównanie z paletą Gold, która, przypomnę, jest tak naprawdę w dużej mierze tym, czym jest paleta Golden w tej chwili. Także jeżeli macie Golden, to macie tak naprawdę Gold. Jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch palet, Golden wypada zdecydowanie bardziej żółto-musztardowo. W dalszym ciągu nie jest to to samo co paleta I Need a Warm. Do tego porównania dołożyłam też starszą paletę, paletę Sunset, może ją posiadacie. Tutaj również te brązy idą trochę w inną stronę, może kilka by się udało ich sparować, natomiast Sunset jest tak prawdziwie pomarańczowa, ceglano-pomarańczowa, plus formulacja w palecie Sunset jest już bardzo przeterminowana, także nawet nie porównuję tych dwóch palet razem, bo to jest niebo a ziemia. No i oczywiście porównuję Wam ją też do I Need a Nude, która jest zdecydowanie chłodniejsza, jest dla mnie bardzo, bardzo różowa. Wiem, że na niektórych wypada bardziej neutralnie, na niektórych trochę chłodniej. Nie wpada natomiast w żadne szarości. Na mnie zdecydowanie wybija się róż i, i to mocno. Także jest to bardzo fajne przeciwieństwo palety I Need a Warm i uważam, że te dwie palety dają mi tak naprawdę ogrom możliwości, jeżeli chodzi o makijaż taki dzienny, nudziakowy. Jeżeli dołożę do tego Midi Xenon, to tak naprawdę mogę zrobić każdy makijaż, jaki mi się podoba, czy to chłodny, neutralny, czy ciepły. Także ja jestem zachwycona. Prosiliście mnie też o porównanie do Makeup by Mario i Ethereal Eyes. Tutaj muszę przyznać, że są może pojedyncze cienie, które można by przypasować, natomiast dla mnie są to dwie różne palety. I Need a Warm jest zdecydowanie cieplejsza, plus formulacyjnie to też jest totalnie co innego. Formuła matowa Mario, mam wrażenie, że jest bardziej krucha w tej palecie. Błyski natomiast są bardziej toperowe, bardziej takie eteryczne. U Nataszy mamy natomiast już konkretne metaliki. Pokażę Wam teraz te dwie palety obok siebie, Ethereal Eyes od Mario oraz paletę I Need a Warm. Możecie zwrócić uwagę na górny rząd od Mario. Tam ten najjaśniejszy macik jest mimo wszystko jaśniejszy niż najjaśniejszy mat w palecie I Need a Warm. Pokażę Wam też może zbliżenie właśnie na te dwa cienie. Mario jest zdecydowanie jaśniejszy, jest taki, można powiedzieć, bielszy. Natomiast w palecie od Natashy Denony jest ten cień już taki zabarwiony beżykiem. Nie jest to najjaśniejszy cień, nie jest to cień, który podejrzewam wielu z Was będzie służył jako ten najjaśniejszy cień do blendowania pod łukiem brwiowym czy do rozjaśniania pewnych miejsc na oku. To nie jest tego typu cień. Dla mnie osobiście ten najjaśniejszy cień od Nataszy to już jest cień przejściowy. Dużo bliżej tego najjaśniejszego cienia od Nataszy jest kolejny cień w tym pierwszym rzędzie w palecie Makeup by Mario. Tak wygląda porównanie. Wydaje mi się, że widać to nieco lepiej. Te cienie są bardziej zbliżone do siebie, choć nadal oczywiście nie są takie same. Tak wyglądają z daleka. Nie jest to to samo, ale jest już bliżej zdecydowanie. Jeżeli chodzi o trzeci cień w palecie Makeup by Mario w tym górnym rzędzie, ten brązik najbardziej przypomina mi kolor Vim od Natashy Denony, ten, który jest w samym sercu tej palety. Natomiast również on jest cieplejszy. Także Ja bym tutaj nie porównywała tych dwóch palet razem. Ja tak naprawdę, kiedy otworzyłam paletę Mario obok Nataszy, najbardziej widziałam ten cień w rogu. Miałam nadzieję, że tutaj widzicie te zaznaczenia, które gdzieś robię. Ten cień w rogu jest najcieplejszy w palecie Makeup by Mario i jego odpowiednika wydawało mi się, że znajdę w palecie Nataszy. Natomiast też nie. Zobaczcie, jak Natasza jest tutaj ciepła, taka ciepło nawet karmelowa. Zwłaszcza ten cień tutaj na, na środkowym palcu jest mocno taki karmelowy. Mario przy tym wygląda dosyć blado. Pokażę Wam też porównania swatchy palety I Need a Warm do palety Mario. Wydaje mi się, że tam widać to najlepiej, jak bardzo są daleko od siebie. Makijaże, które zrobimy paletą I Need a Warm, nie zrobimy paletą Mario i odwrotnie. W palecie Mario mamy troszeczkę chłodku, mamy róż, mamy ten taki tołpik szarawy. To są cienie, których nie znajdziemy u Nataszy, przynajmniej nie w tej palecie, może w I Need a Nude. Tekstura błysków jest też totalnie inna. Jeżeli chcecie miliony, miliony drobin, Mario będzie po prostu tutaj lepszym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli wolicie metaliki z trochę lepszą bazą kolorystyczną, które się nie osypują, Natasza będzie tutaj lepszym rozwiązaniem. Także tak wyglądają porównania tych wszystkich cieni. Dajcie mi znać, co Wy myślicie i która paleta według Was jest najładniejsza. Ja zdecydowanie widzę miejsce w swojej kolekcji dla tej palety. Ta paleta też niesamowicie, uważam, podkreśla niebieską tęczówkę. Dużo lepiej niż paleta Gold czy paleta Golden. Bardziej zbliża się do brąz, natomiast brąz idzie jeszcze krok dalej, jest bardziej ognista, bardziej ceglana. Ta jest jednak bardziej taka, no, morelowa. Jest morelowo, może lekko brzoskwiniowa i wydaje mi się, że niesamowicie wybija niebieską tęczówkę. W tej chwili też jak patrzyłam w podgląd przed chwilą, to widziałam, że pierwsze co widać to moje oczy, nie wcale jakąś ciemniejszą szminkę czy cokolwiek innego, widać po prostu moje niebieskie oczy. Także jeżeli macie niebieskie oczy i lubicie tego typu odcienie, to może być bardzo fajna paleta. Dobrze, przejdziemy teraz do omówienia każdego jednego cienia z osobno, a następnie będą już tutoriale. Pierwszy odcień to Soft Spot, jest to taki kremowy macik, średni brąz, bardzo taki ziemisty, bardzo przyjemny. Następnie mamy błysk o nazwie Fancy, to jest klasyczny metalik nataszowy, szampan metaliczny, bardzo taki odcień, wydaje mi się klasyczny, których na pewno mamy wszyscy na pęczki, ale przydaje się w takiej palecie i zobaczcie, jak pięknie błyszczy. Następny odcień to Mellow, to jest kremowy mat, taki nudziaczkowy, brzoskwiniowy, to jest najjaśniejszy mat w tej palecie, także już widzimy, że mogło, mogłoby być jaśniej tak naprawdę. Dla mnie osobiście, jeżeli byłby jeszcze jeden jaśniejszy cień, to ta paleta byłaby po prostu idealną, a tak jest prawie idealna. Kolejny cień to Fenomena, to jest właśnie ten trio multichrom, który jest, wydaje mi się, najbardziej popularny w tej palecie. No shiftuje, jak widzimy, dosyć mocno.
Jakie tutaj mamy kolory? Na pewno jest brzoskwinia, jest zieleń i wydaje mi się, że jest tutaj róż. Takie trzy kolory, natomiast ta zieleń i brzoskwinia wybijają się jako pierwsze. Kolejny odcień to Ripe, to kolejny macik i to jest taki brzoskwiniowo-brązowy, jest on nieco ciemniejszy niż Mellow, może też trochę bardziej brzoskwiniowy, ale dalej jest to podobna rodzina kolorów. Przechodząc do kolejnego rzędu mamy kolor Elm. To jest właśnie Sparkling Foiled według Natashy Denony. Mnie szczerze mówiąc to raczej wygląda na kolejny metalik. Trochę jestem zdziwiona tym opisem, ponieważ formuła bardzo przypomina Fancy, o którym mówiliśmy wcześniej, który był po prostu metalikiem. Ten niby ma być Sparkling Foiled, ale jest bardzo gładki. Bardzo gładki, metaliczny, nieco bardziej złoty i ciemniejszy niż Fancy. Tutaj nie mogę się zgodzić do końca z Nataszą, nie wygląda mi to na Sparkling Foiled. Kolejny cień nazywa się Snack i to jest już ta nowa formuła o nazwie Metal Gloss. Natasza określa ten kolor jako Soft Bronze. Wydaje mi się, że błyszczy się mocniej niż te metaliki, także może to jest ta właśnie glosowość <laughs> tego, tej, tej nowej formuły. Mi się podoba. Jest na pewno widoczna, jest dosyć gładka. Ja bardzo lubię tego typu odcienie. Następny cień to Vim i jest to dosyć głęboki, ciepły brąz. Klasyczny kremowy mat od Natashy Denony, nie mylić z Cream to Powder, po prostu creamy matte. Na pewno widzicie, że spora część moich swatchy jest trochę taka patchy, ma dziury, natomiast to jest ze względu na to, że ciągle wycieram i wycieram na mokro i na sucho tą samą rękę i po prostu skóra już nie przyjmuje dobrze. Na oku, zapewniam, te cienie nie wyglądają tak. Następnie mamy Push. Tutaj już prędzej widzę tą formułę Sparkling Foiled, aczkolwiek wydaje mi się, że w poprzednich paletach ta formuła była trochę bardziej płatkowa. Tutaj natomiast widać wyraźnie drobiny w innym kolorze, błyszczy się też mocno, mocno. I to jest taki Rusty Rose Gold. To chyba jest mój ulubiony cień błyszczący w tej palecie. Nie będę ukrywać. To jest cień, który podbija niebieskość moich oczu do, do maksimum. Następnie mamy Fervor. To jest cień, który chyba najbardziej przypomina mi odcienie w palecie Midi Bronze. Znowu kremowy macik, ciepły, karmelowy brązik. Również odcień, który przepięknie podbija niebieską tęczówkę. W połączeniu z Pushem jest to bardzo prosty, ale bardzo efektowny makijaż. I przechodzimy do ostatniego rzędu, na co moja ręka bardzo się cieszy. <laughs> Natomiast jest to Pep, kolejny mat, to jest chyba najciemniejszy brąz w tej palecie, albo Flash Over. Zaraz zobaczymy. Formulacyjnie na pewno preferuję Flash Over, tą nową formułę matową. To natomiast jest całkiem w porządku. Kolejny odcień to Homey i drugi z nowej formulacji Metal Gloss.
No pięknie się błyszczą te cienie. Musicie to przyznać. To jest taki ciepły nudziaczek. Wydaje mi się, że takich kolorów nigdy nie za dużo. Następny odcień to Hunker, zwykły metalik. I robiąc przed chwilą swatch właśnie tego Metal Glossa, widzę mocno różnicę, jak mało się ten błyszczy w porównaniu do tego poprzedniego koloru. To muszę przyznać, że jest mój najmniej lubiany cień w tej palecie. Ja po prostu nie używam tak ciemnych, błyszczących brązów na sobie. Wydaje mi się, że są tutaj lepsze, bardziej efektowne cienie w tej palecie do użycia niż ten. I ostatni błysk, jaki Wam pokazuję, to jest Dynamism Duochrom, średni brąz z zielonym błyskiem. Nie jest to taki shiftujący duochrom, a raczej odcień, który ma w sobie po prostu dwa kolory. Nawet jak przyłożę lusterko, no to shiftu żadnego nie będzie. I ostatni cień w palecie to również nowa formulacja. Cień nazywa się Flashover i jest to formuła Slip Cream Matte. Nowa formuła matowa Nataszy. Ja jestem w niej totalnie zakochana. To jest najlepsza formuła matowa, naprawdę, jaką u Nataszy widziałam. Jest to dużo lżejsza forma cream to powder. Bardzo mięciutki, bardzo łatwo się blendujący pigment jest od razu, natomiast można go rozblendować prawie że do nicości, także bardzo, bardzo przyjemna formuła. Kolor to taki gliniany brąz. I jeszcze takie krótkie porównanie do koloru Pep. Mówiłam Wam wtedy, że nie jestem pewna, czy to był najciemniejszy. Tak, zdecydowanie Pep jest najciemniejszym matem w tej palecie. Flashover nawet nie stoi obok. I tak prezentują się wszystkie swatche, wszystkie opisy cieni. Mam nadzieję, że ciekawość Wasza została zaspokojona. Bardzo podoba mi się miks tych formuł. Podoba mi się duży, duży nacisk na metaliki. To jest moja ulubiona formuła błysków. Jest gładka, natomiast bardzo, bardzo błyszcząca. Także ja jestem bardzo zadowolona. A teraz wysyłam już Was na część tutorialową, dwa makijaże. Hej, hej. Dzisiejszy tutorial zaczynam od koloru Flashover. To bardzo szybko staje się moim ulubionym, to, ten cień staje się bardzo szybko moim ulubionym w tej palecie. Głównie za sprawą formuły, natomiast nie tylko. Formuła jest po prostu bardzo, bardzo przyjemna, przyczepia się bez niczego do oka. I podoba mi się to, że nie jest to cień taki do końca mokry, ale nie jest też suchy. <laughs> Nie wiem, czy to ma sens. Nie jest to ani krem, ani cień suchy. Coś pomiędzy, taka fajna hybryda. Bardzo łatwo się blenduje, buduje. Generalnie cień, który można wykonać pracę bardzo, bardzo szybko. I tak naprawdę bezpośrednio na niego przyciemniam tym kolorem Pep, a od wewnętrznej strony będę używać Mellow. Ten ciemny brąz też jest piękny i bardzo ładnie się przykleja do tego, jak ty miałeś na imię? Flashover. On nie jest jakiś lepki w dotyku, ale mam wrażenie, że bardzo ładnie łapie to, co się na niego kładzie. I tworzę sobie po prostu taki rozdmuchany zewnętrzny kącik. Nic, nic nadzwyczajnego. Ten odcień Mellow to jest chyba najjaśniejszy, tak, najjaśniejszy mat w tej palecie. Także nim zaznaczam tu wewnętrzną stronę oka oraz blenduję delikatnie brzegi.
I tutaj już nam taśma nie będzie potrzebna, także można ją ściągnąć. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, tutaj najpierw dodałam troszeczkę Flashover, a potem pogłębiałam tym ferworem, takim bardziej ciepłym, pomarańczowym odcieniem. Także zaczynam od tego Flashover. Wycieram palec, palec, <laughs> wycieram pędzel w ręczniczek i następnie tym samym pędzelkiem będę nakładać ferwor. I z tego tworzy się bardzo ładny miks. Bardzo ciepły, lekko pomarańczowy. Pomarańcz pięknie podbija niebieską tęczówkę, także lubię te pomarańczowe cienie dawać raczej na dolnej powiece. Jeżeli chodzi o błyski, to będą te dwa. Zaczynam od Homey, od wewnętrznej strony oka, a następnie ten o nazwie Dynamizm, Dynamism. On pójdzie na resztę powieki. I jak zwykle z cieniami Nataszy robię to po prostu palcem. One się bardzo ładnie przyklejają. Można użyć też glitter glue dla przedłużenia trwałości. Mnie dzisiaj na tym nie zależy, także ja dzisiaj idę od razu. I delikatnie wklepuję i to generalnie, <laughs> to generalnie będzie cały makijaż. No prawie, bo jeszcze wewnętrzny kącik. Na wewnętrzny kącik nałożę odcień Elm. Są tak naprawdę dwa. W sumie ten Homey też mógłby się nadać tutaj do wewnętrznego kącika. Jest kilka jasnych cieni, ten natomiast jest najbardziej złoty. Więc jakoś tak najbardziej mi po prostu pasuje. I to generalnie tyle. Bardzo prosty makijaż, bardzo szybki. Nałożę sobie maskarę, nałożę sobie kredkę w linię wodną. Od razu powiem, że to będzie też Natasza ta brązowa i pokażę Wam, jak to wygląda. I tak to wygląda po wykończeniu makijażu. Taki, wiecie, zwykły, prosty, dzienny makijaż. Mi się bardzo podoba. Ok, zapraszam Was teraz na kolejną część. Drugi makijaż będzie już delikatniejszy. Robię takie, powiedzmy, że halo eye. Będę używać tak naprawdę dwóch matów, tego Mellow oraz Ripe. Nimi zrobię tą strukturę właśnie do halo, natomiast w środku będę używać tych dwóch błysków. One są tutaj dosyć zbliżone do siebie. Jeden natomiast jest bardziej złoty, drugi jest bardziej taki morelowy. Także najpierw ten Push, on jest właśnie bardziej morelowy, troszeczkę ciemniejszy. Jego będę nakładać na brzegi Halo Eye, a w sam środeczek będę nakładać Snug. Tak samo ten Snug poleci do wewnętrznego kącika, ale to po kolei. Na razie zaczynam od Mellow i potem będę przyciemniać, e, przyciemniać Ripe. Jeszcze baza, zapomniałam o bazie na tym oku, także przy okazji, przy okazji baza Natasha Denona.
Powiem Wam, że zastanawiałam się właśnie, jaki zrobić ten drugi makijaż. W międzyczasie nosiłam sobie też oczywiście tą paletę poza kamerą, plus mogliście widzieć niektóre makijaże po prostu w innych filmach. I odnoszę wrażenie, że większość tych makijaży wygląda dosyć podobnie. Także zastanawiałam się, co ja mogę tutaj innego zrobić. Więc jedyna opcja to było zmienić po prostu kształt i pobawić się Halo Eye. Aczkolwiek na co dzień dla mnie ta paleta i tak będzie raczej w użytku takim standardowym, takim jak robię zazwyczaj swoje makijaże, czyli jakiś cień przejściowy na załamaniu, przyciemniony zewnętrzny kącik i jeden błysk albo dwa na powiece. To jest to, co zazwyczaj robię, taki schemat. I nie uważam, żeby było w tym cokolwiek złego. Także tyle, jeżeli chodzi o kolor Mellow. Przechodzę teraz w Ripe, ten troszeczkę ciemniejszy. I nim sobie leciutko tutaj, nawet nie przyciemnię, bo ciężko tu mówić o przyciemnieniu, ale niech będzie, że tak. Pogłębię w każdym razie ten kolor, który mam już na powiece. Od wewnętrznego kącika tak delikatnie, nie wchodząc w sam kącik, raczej trzymając się o tutaj. I może zanim przejdę do błysku, to zrobię to samo na dolnej powiece. Zaczynam od Ripe, potem leciutko mieszam z Mellow. Tak jak mówię, one na powiece nie różnią się jakoś bardzo znacząco. Jeden jest lekko ciemniejszy od drugiego, ale też przez to pięknie się ze sobą mieszają. Nie ma żadnych trudnych przejść, blendują się też bez problemu. Można używać tego samego pędzla. Jest kilka plusów. I świetnie, tak to zostawiam. Przechodzimy więc do błysków. Na początku zaczynam od tego Push. A jego nabieram sobie na taki języczkowy pędzelek, który też leciutko sobie spsikuję mgiełką jakąś utrwalającą. To jest, staje się Color Pop. I ten cień nakładam sobie jakby na brzegach halo, właśnie od tej strony zewnętrznej, od wewnętrznej, po środku, starając się zostawić miejsce na ten najjaśniejszy cień. Ten błysk jest na pewno jednym z moich ulubionych w tej palecie. O, trochę mi tutaj opadło. Na pewno jest jeden z moich ulubionych, ponieważ on ma właśnie taką lekko jakby morelową poświatę. Jest lekko taki morelowy, na mnie przynajmniej. I to przepięknie podkreśla niebieską tęczówkę. Nie jest to klasyczny szampan, nie jest to też taka stricte brzoskwinia. Coś takiego pomiędzy. Bardzo mi się podoba. Tym samym pędzelkiem sięgam więc teraz po Snug i jego dokładam sobie tutaj w samym środeczku. Tak jak mówię, one są dosyć podobne, więc one się tutaj pięknie razem łączą.
Natomiast mam wrażenie, że tak jak światło uderza, to widać, że ten sam środek jest odrobinę jaśniejszy. Dokładam sobie też tego koloru Snack delikatnie tutaj na, na dolnej powiece, na samym środku. Trochę się przejęzyczam dzisiaj. I ten sam kolor dokładam tylko innym pędzelkiem w wewnętrznym kąciku, czyli Snack znowu. I to tak naprawdę koniec, tak to już zostawiam. Nałożę sobie tylko na linię wodną kredeczkę, tym razem jest to Natasha Denona w kolorze Fushi, tak, w kolorze Fushi oraz wytuszuję rzęsy brązowym tuszem i pokażę Wam się, jak to wygląda. I tak to wygląda na koniec, bardzo taki lekki, szybki też makijaż dzienny. Wydaje mi się, że dzięki temu dodatku kolorowej kredki na linii wodnej wygląda to po prostu nieco ciekawiej niż taki standardowy makijaż z beżową czy brązową kredką, także polecam kolorowy eyeliner jakiś na linii wodnej, natomiast niekoniecznie polecam tą kredkę od Natashy Denony. Ten kolor ewidentnie jest mniej napigmentowany niż reszta i trzeba się naprawdę mocno namachać na tej linii wodnej, co przy wrażliwych oczach może być trochę niekomfortowe. Tak czy siak, tak wygląda końcowy makijaż i Was teraz odsyłam już na podsumowanie. Podsumowując, czy polecam tą paletkę I Need a Warm? Według mnie jest znakomita. To, czy ją potrzebujecie, czy nie, to jest oczywiście już inna kwestia. Natomiast jeżeli myśleliście nad jej zakupem, bo wpasowuje się w Wasze potrzeby, w, w to, co używacie na co dzień, może zapełnia jakąś lukę w kolekcji Waszych cieni, wtedy jak najbardziej. Ja jestem tą paletą naprawdę bardzo przyjemnie zaskoczona. Nie sądziłam, że będę czuła się aż tak przyjemnie w tych odcieniach. Bałam się bardzo, że będzie to paleta ciepła, idąca właśnie znowu w żółcie, w musztardy, czy w pomarańcze, ale nie takie ogniste, tylko właśnie takie bardziej zgaszone. Bałam się, że będzie to powtórka palety Golden bądź palety Gold, które na mnie jakoś, no nie, nie czuję się w nich dobrze po prostu. Także ja jestem bardzo zadowolona. Na pewno będzie to jedna z moich palet takich bardziej dziennych. Położę ją sobie obok I Need a Nude i będę pewnie używać na zmianę, bo I Need a Nude na mnie wypada bardzo różowo. Nie zawsze mam ochotę na takie różowe tony, także posiadanie czegoś bardziej ciepłego, ale nie żółto-musztardowego, pomarańczowego, bardzo mi się na pewno przyda. Jedyne, co bym chciała, to żeby było więcej matów w tej formule, ponieważ ta formuła jest dla mnie po prostu idealna. To jest dla mnie idealna formuła matów. Jest nieco mokra, natomiast nie jest tak gęsto kremowa jak Cream to Powder. Nie ma żadnego osypu, blenduje się jak marzenie. Jeżeli chodzi o maty, to na pewno jest cień, którego najmilej mi się używało i tak naprawdę używam go do każdego makijażu. Dzisiaj staram się właśnie nie używać żadnych ciemnych matów, żeby zobaczyć, czy można. <laughs> Można, natomiast lepiej to wygląda z czymś takim ciemniejszym. Także z mojej strony to wszystko. Jeżeli myśleliście nad tą paletą, to uważam, że jest warta zainteresowania. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!